Cześć, dziś przyglądamy się zmianom balansowym dla Lidii Sobieskiej, czyli naszej pani premier. Zaczynamy od nowego ciosu, przód trzy dwa. Nie jest to natural, jak widzicie, wejście do postawy. Na bloku drugi cios ma minus cztery, a na trafieniu plus dwadzieścia cztery. Czy tu jest coś gwarantowanego? Nie, nie, nie. To jest taka typowa przewaga, żeby po prostu mieć inicjatywę, ale nie ma gwarantów. Kolejny nowy cios, tym razem Horse Stance trzy plus cztery, czyli dwie nóżki z postawy koniary. Jest to homing, high, na bloku plus sześć, a na trafieniu przewraca i zostawia przeciwnika w takiej pozycji, że jest tyłem do nas. W przypadku ciosów przód trzy cztery, a także przód trzy Q C F cztery, Lidia teraz na trafieniu bądź bloku przechodzi do Horse Stance. Q C F cztery również na trafieniu bądź bloku przechodzi do Horse Stance i dodatkowo zwiększyli ruch do przodu, żeby zwiększyć zasięg tego ciosu. Sidestep dwa, też przejście do Horse Stance na trafieniu bądź bloku, oni coś lubią te koniary. I zmienią zachowanie przeciwnika na counter hicie bądź trafiając przeciwnika kucającego, żeby można było zrobić kontynuację. Zobaczmy, jak to wygląda. Mamy tutaj plus siedemnaście, więc jest możliwość na przykład zrobienia jedynki tutaj na gwarancie. Na kucającego przeciwnika jest też plus siedemnaście, czyli nawet bez counter hita, jeśli przeciwnik kuca, mamy gwaranta. Q C F dwie ręce dwa, teraz drugi cios można przytrzymać. O, w ten sposób i mamy tutaj plus osiem na bloku. Ponieważ dla niektórych ciosy z Q C F-a są za trudne, można tę seryjkę też zrobić w sposób uproszczony, wciskając dół tył dwie ręce dwa bądź dół tył dwie ręce przytrzymane, ale wtedy ta seria ma obniżone obrażenia. Heat Smash zwiększa teraz poziom Heaven and Earth o jeden. Mamy coś takiego, hit jeden plus dwa, bądź hit jeden plus dwa przytrzymane, bądź tam można też wcześniej puścić tego, tego holda. Nie wiem, czy teraz mi to właśnie wyszło. O, to chyba, to w każdym razie mamy trzy różne opcje. Zmieniono tutaj obrażenia, wcześniej było dwadzieścia pięć, trzydzieści, czterdzieści. Teraz jest, słuchajcie, trzydzieści pięć, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć dla poszczególnych wersji, tak? Czyli ta nieprzytrzymana trzydzieści pięć, ta trochę bardziej przytrzymana pięćdziesiąt i ta najbardziej przytrzymana pięćdziesiąt pięć. Horse Stance trzy zmienia zachowanie przeciwnika na trafieniu, pozwalając na kontynuację na ziemi. Tutaj jest plus czternaście, czyli na przykład coś takiego siądzie. A no i też właśnie zmieniono tutaj te klatki właśnie, że teraz jest plus czternaście. Zakładam, że wcześniej było plus jedenaście, skoro piszą, że różnica jest o trzy klatki. Cios ten zabiera teraz również obrażenia na bloku. Mamy taką, takiego finishera w zasadzie u Lidii, którego robimy przód przód cztery trzy.
I tutaj właśnie to jest to, wchodzi sobie do animacji, bo tej animacji nie ma, kiedy trafimy taką seryjką na ziemi. I to się tutaj zmieniło. Zwiększenie obrażeń zależy od poziomu Heaven and Earth, a jeśli mamy trzeci poziom Heaven and Earth, no to wówczas przeciwnikowi zabieramy w ogóle całe zdrowie do odzyskania. Co więcej, również kiedy mamy trzeci poziom Heaven and Earth, cios ten może zrobić wall splata w trakcie kombosa. To jest ciekawe, dlatego że normalnie byśmy skończyli i przeciwnik by upadł, a tutaj jeszcze możemy kontynuować kombosa, ale co jest ważne, to działa tylko raz na combo, no oczywiście po to, żeby nie było infinitów. D B trzy na counter hicie to jest ten low, który przechodzi w kontynuację właśnie na counter hicie. Zmniejszono recovery, kiedy przechodzi się do rzutu o osiem klatek, czyli w tym momencie po prostu możemy wcześniej się poruszyć. I przez to też, tak jak widzicie na ekranie, jest minus dwa, wcześniej było minus dziesięć. Obrażenia z ciosu są zwiększane zależnie od tego, który poziom Heaven and Earth mamy. A jeśli mamy trzeci poziom, no to wtedy zabieramy zdrowie przeciwnika do odzyskania. Tu trzy, cztery, dwie ręce. Tutaj cios ten jest ulepszony zależnie od poziomu Heaven and Earth. Jeśli mamy trzeci poziom Heaven and Earth, to wtedy ten rzut zabiera więcej obrażeń i dodatkowo usuwa zdrowie przeciwnika do odzyskania. Zobaczmy, jak to wygląda, ile to zabiera. pięćdziesiąt, czyli dziesięć punktów obrażeń więcej. Teraz zmiana dla Cat Stance, tak, czyli mieliśmy koniarę, teraz mamy kociarę. Cat Stance cztery, obrażenia zwiększone z dziesięciu do czternastu. Stalking Wolf Stance jeden, to mówimy teraz wilkara. Wcześniej chipa zadawało to cztery, teraz zadaje dziewięć. Jeśli natomiast cios przytrzymamy, teraz zadajemy siedemnaście chipa, podczas gdy wcześniej zadawaliśmy trzynaście. trzy plus cztery, zwiększono hitbox ciosu, żeby nie whiffował i też trakowanie drugiego ciosu zostało polepszone wtedy, kiedy pierwszy cios trafi bądź zostanie zablokowany, po to, żeby nie było takiej sytuacji, że drugi cios po prostu whiffuje. Q C F dwie rączki to jest ciosek z taką poświatą. Zwiększono recovery o jedną klatkę, recovery przeciwnika na bloku zwiększone o jedną klatkę, ale to oznacza, że cios ten na bloku wciąż jest minus dwanaście. Recovery przeciwnika na trafieniu zostało zwiększone o cztery klatki, teraz jest to plus dwa, a zachowanie na counter hicie jest teraz takie samo jak na normal hicie. Natomiast jeśli dociśniemy dwójkę, tak, czyli zrobimy tutaj kontynuację, czyli będzie to Q C F dwie ręce dwa, no to wcześniej było na bloku minus sześć, teraz jest minus cztery. Wracamy do Cat Stance, tym razem Cat Stance jeden, na bloku było minus osiem, teraz jest minus cztery i dystans od przeciwnika na bloku został zwiększony.
Kociara dwie ręce, wcześniej na bloku było minus trzy, teraz jest minus jeden. Tutaj w ogóle powiem wam, że jak patrzę na te strzałeczki, to tego jest łoch, same praktycznie do góry. No ale dobra. Wolf Stance cztery to jest ta nóżka z kontynuacją, która wychodzi automatycznie. Zmieniono ten cios w ten sposób, że jego siła jest zależna od poziomu Heaven and Earth. Zmniejszono recovery na trafieniu o dziesięć klatek, na bloku o pięć klatek. Zmieniono też w ten sposób, że na trafieniu na poziomach zero dwa Heaven and Earth nie przewraca, jesteśmy na plus osiem, natomiast na trzecim poziomie jest tak, jak było wcześniej. A wcześniej wyglądało to w ten sposób, chociaż jak widzicie jest teraz zbliżenie kamery, wcześniej go nie było. Na bloku wcześniej było minus szesnaście, czyli prawie każda postać mogła wybić, teraz jest minus czternaście. A jeśli trafimy leżącego przeciwnika, no to wtedy drugi cios nie wyjdzie, bo po prostu nie ma sensu. D B cztery to jest ten lowek, zwiększony hitbox w dół, żeby nie było whiffów. Teraz zmiany dla postawy Heaven and Earth. Mamy tutaj jedyneczkę, zwiększono hitbox w dół, żeby cios po prostu trafiał postacie, które są na ziemi, ale też zmodyfikowano zachowanie przeciwnika, kiedy jest w powietrzu, bądź kiedy leży na ziemi i jest trafiony, po to, żeby ukemi było możliwe. A dlaczego? No bo twórcy mówią, że były tutaj jakieś kontynuacje, które były niezaplanowane przez nich. Teraz ten ciosek, dwójeczka z tej postawy. Zmodyfikowano ten cios w ten sposób, że jeśli mamy trzeci poziom naładowania, trzeci poziom instala, to przeciwnik zostaje bliżej na trafieniu, po to, żeby był wall splat z daleka. Tutaj on odlatuje bardzo daleko. Zobaczmy jeszcze, jak to wygląda. Nie no, z takiej odległości to, to nie będzie wall splata. Zobaczmy tak. No, z takiej odległości też nie ma i tu chodziło o to, żeby ta szansa na zrobienie wall splata była mniejsza, więc wygląda na to, że działa. jeden, dwa, trzy to jest seryjka, której używamy raczej w kombosach, no i też po to zmieniono właśnie hitbox tego ciosu, zwiększono go w górę, żeby bardziej łapał przeciwnika w powietrzu. Hit dwie ręce, hit dwie ręce przytrzymane, bądź hit W R jeden. Pokażę, jak to wygląda. O, w ten sposób. Zmodyfikowano te ciosy po to, żeby upewnić się, że hit nie spada do zera. Wtedy, kiedy ciosy są wykonywane, to jest zwłaszcza pewnie chodzi o ten cios, który jest przytrzymany, bo może być tak, że my go trzymamy i hit w tym momencie spada do zera i po prostu lipa. Mamy takie dobicie, dół dwie ręce i tutaj zmodyfikowano czy poprawiono błąd, który sprawiał, że jeśli trafiliśmy przeciwnika w powietrzu, a nie na ziemi, to obrażenia nie były zwiększane.
Horse Stance dwa poprawiono błąd, który sprawiał, że ilość zdrowia, które było odnawiane podczas aktywacji hita, była mniejsza niż twórcy sobie zaplanowali. No i na koniec ostatnia zmiana, dwie ręce przytrzymane bądź Horse Stance trzy plus cztery, te ciosy nie dają już wall staggera na bloku. Tyle w temacie Lidii. Dajcie znać w komentarzach, co o Lidii myślicie i widzimy się jutro przy omówieniu kolejnej postaci w sezonie drugim Tekkena osiem. Dzięki, do następnego, cześć!